Koncentracja na działaniu kluczem do sukcesu. Witam wszystkich w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś porozmawiamy o czymś, co w dzisiejszym świecie pełnym bodźców i rozproszeń jest absolutnie kluczowe. O koncentracji na działaniu. Wielu z nas ma problem z utrzymaniem uwagi na jednym zadaniu. Większość z nas żyje w świecie pełnym rozproszeń, powiadomień na telefonie, wiadomości e-mail, komunikatów na portalach społecznościowych. Wszystko to rozprasza naszą uwagę, przez co trudniej jest osiągnąć sukces i być naprawdę produktywnym. Dziś spróbujemy zrozumieć, czym jest koncentracja na działaniu, jakie wyzwania stoją przed nami, jak trenować naszą koncentrację i jakie korzyści płyną z jej poprawy oraz jak wprowadzić koncentrację do codziennego życia. Wiele ciekawych rzeczy, prawda? I jak opanować nasz mózg, aby pomógł nam w tym dążeniu do koncentracji. Tak więc zaczynajmy. Po pierwsze, czym jest koncentracja na działaniu? To inaczej zdolność do pełnego zaangażowania w wykonywane zadania bez rozpraszania się innymi czynnikami. Rzekłabym, że to umiejętność bycia obecnym w chwili obecnej, tu i teraz, z całkowitą uwagą skierowaną na to, co robimy. W praktyce oznacza to, że koncentrujemy się tylko na jednym zadaniu i nie pozwalamy, by cokolwiek odciągnęło naszą uwagę. To tak jak ja teraz nagrywam dla Was podcast i jestem skoncentrowana bardzo mocno, sfokusowana na tym jednym zadaniu, na tym jednym działaniu, aby mówić logicznie, układać zdania logicznie, aby kontynuować temat, aby było mnie słychać i ta koncentracja pozwala mi nagrać, mam nadzieję, dobry podcast. Warto podkreślić, że koncentracja na działaniu to coś więcej niż tylko brak rozproszeń. To takie aktywne zaangażowanie, które pozwala nam wykorzystać pełnię naszych możliwości w danym momencie.
I przedstawię Wam cechy koncentracji na działaniu. Pierwsze to skupienie na jednym zadaniu. Jest to umiejętność odrzucania rozproszeń i poświęcania pełnej uwagi tylko jednej czynności. Kolejne to brak rozpraszaczy. To eliminowanie wszelkich bodźców, które mogą oderwać naszą uwagę od pracy, na przykład telefon, media społecznościowe czy rozmowy. Utrzymanie energii i motywacji. Koncentracja na działaniu nie polega tylko na tym, by nie robić nic innego. Chodzi o to, by wykonać zadanie z pełnym zaangażowaniem i z pełną energią. I to wszystko razem sprawia, że możemy wykonywać nasze zadania szybciej, dokładniej i z większą satysfakcją. Dlatego moje skupienie na nagraniu podcastu polega na tym, że jestem w jednym pomieszczeniu, mam wyciszone media społecznościowe, Facebook i tak dalej, wyciszony telefon, nagrywam dla Państwa, dla Was i utrzymuję tą samą energię, ponieważ sprawia mi to ogromną radość i satysfakcję, a jednocześnie jestem zmotywowana do tego, bo wiem, że nagrywam to dla Was i będziecie tego słuchać. Skupienie się na działaniu w świecie pełnym takich rozproszeń to jest dopiero wyzwanie, kochani. Mamy do czynienia z nieustannym przepływem bodźców. Powiadomienia w telefonie, e-maile, rozmowy, notatki, spotkania, telewizor, radio, ciągle coś do nas mówi, ciągle jak idziemy do sklepu, to tam ciągle jest jakaś muzyka. Trudno jest znaleźć czas i przestrzeń, by skupić się wyłącznie na jednym zadaniu. I teraz wyzwania związane z koncentracją na działaniu. Wpływ technologii, telefony, social media, internet to są narzędzia, które zamiast pomagać w pracy, często powodują rozproszenie. I badania pokazują, że średni czas spędzany na sprawdzaniu telefonu wynosi około 150 razy dziennie. To jest ogromna liczba, słuchajcie. Każde sprawdzenie powiadomienia wprowadza nas w stan ciągłego przerywania, co zaburza naszą koncentrację i sprawia, że trudniej nam wrócić do wcześniej rozpoczętej pracy. Tak zwany multitasking. Często próbujemy robić wiele rzeczy naraz, myśląc, że zaoszczędzimy czas. Jednak badania pokazują, że multitasking obniża naszą efektywność, ponieważ nasz mózg nie jest w stanie skutecznie zarządzać wieloma zadaniami jednocześnie. Zamiast robić dwie rzeczy w tym samym czasie, lepiej skoncentrować się na jednym zadaniu i zrobić je w 100%. Efekt będzie lepszy.
i szybszy. Jest coś takiego jak efekt powiadomień. Każde powiadomienie z telefonu, SMS, aplikacja to chwila, w której nasza uwaga jest odciągana od zadania. Psycholodzy nazywają to efektem powiadomień i badania wykazały, że po każdym przerwaniu naszej pracy przez powiadomienie nasz mózg potrzebuje średnio 23 minuty, by wrócić do pełnej koncentracji na zadaniu. 23 minuty. Jak trenować koncentrację? Skoro wiemy, jak wielkie wyzwania stoją przed nami, warto przyjrzeć się, jak możemy poprawić naszą koncentrację. Na szczęście koncentracja to umiejętność, którą możemy trenować. Wymaga to systematyczności, cierpliwości i odpowiednich technik. Technika trenowania koncentracji, techniki właściwie, bo omówię kilka. Medytacja i uważność, czyli mindfulness. Medytacja to jedna z najskuteczniejszych metod poprawy koncentracji. Dlaczego? Uczy nas bycia obecnym tu i teraz, zwracania uwagi na swoje myśli i emocje bez oceniania ich. Regularna praktyka medytacji pomaga zwiększyć zdolność do skupiania się na jednym zadaniu na dłużej. Metoda Pomodoro to popularna technika polegająca na pracy w blokach czasowych. Polega to na tym, że przez 25 minut intensywnie pracujesz nad jednym zadaniem, a potem robisz 5 minut przerwy. Po 4 takich blokach robisz dłuższą przerwę, powiedzmy 15-30 minut. Pomaga to utrzymać koncentrację, a przede wszystkim, co najważniejsze, zapobiega wypaleniu. Kolejna metoda, którą lubię, to ustalanie priorytetów. Dobrym sposobem na poprawę koncentracji jest jasno określenie, co jest ważne w danym momencie. Można skorzystać z narzędzi takich jak metoda Eisenhowera, czyli podział zadań na pilne, ważne, mniej ważne, czy metoda 80/20, która pomaga skupić się na zadaniach o największym wpływie. No i kolejna metoda to tak zwane przerwy. Ważne jest, aby nie pracować bez przerwy przez długie godziny. Przerwy pomagają zregenerować siły i utrzymać koncentrację na wyższym poziomie. Najlepiej by przerwa trwała 5-10 minut, co powiedzmy 60 minut intensywnej pracy.
A teraz jakie są korzyści płynące z koncentracji na działaniu? Koncentracja na działaniu to klucz do osiągania sukcesu w pracy i w życiu osobistym. To jest większa produktywność. Dzięki pełnemu skupieniu nad jednym zadaniem jesteśmy w stanie wykonać więcej w krótszym czasie. Zamiast przechodzić z jednego zadania na drugie, utrzymujemy ciągłość pracy. To jest lepsza jakość wykonanej pracy. Kiedy jesteśmy w pełni skoncentrowani na zadaniu, efekt naszej pracy jest lepszy. Skupienie pozwala na większą dbałość o szczegóły i unikanie błędów. To także mniejsze poczucie stresu. Kiedy potrafimy skoncentrować się na zadaniu, czujemy się bardziej opanowani. Zamiast czuć się przytłoczeni mnóstwem rzeczy do zrobienia, pracujemy z pełną uwagą nad jednym zadaniem. To jest większa pewność siebie, bo każde zadanie wykonane z pełnym zaangażowaniem i koncentracją wzmacnia naszą pewność siebie. Zaczynamy czuć, że jesteśmy w stanie osiągnąć nasze cele, a to ma pozytywny wpływ na naszą motywację. Ale jednak, jakie mamy pułapki koncentracji? Koncentracja na działaniu, rzekłabym, że to jest potężne narzędzie, ale jak w przypadku każdej umiejętności, trzeba uważać na takie pułapki. I czasami zbyt duża koncentracja na pracy może prowadzić do problemów. Jednym z nich to jest perfekcjonizm. Koncentracja na działaniu nie oznacza dążenia do perfekcji. Perfekcjonizm może paraliżować naszą zdolność do działania i skutkować ciągłym niezadowoleniem z efektów pracy. Często trzeba zaakceptować, że coś nie będzie idealne, ale jest wystarczająco dobre. Kolejna rzecz i pułapka to przemęczenie. Nadmierna koncentracja i brak przerw może prowadzić do wypalenia. Nasz mózg potrzebuje odpoczynku. Długie godziny pracy bez odpoczynku mogą prowadzić do wypalenia zawodowego. Ważne jest, by znać swoje granice i regularnie odpoczywać. Brak równowagi, kolejna rzecz. Skupienie się tylko na pracy i ignorowanie innych aspektów życia, takich jak rodzina, relacje, prowadzi do braku równowagi. Koncentracja na działaniu powinna obejmować również dbanie o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. I dlatego ważne jest, aby rano mieć czas dla siebie i tak ustawić swoje priorytety, jeśli chodzi o pracę, wstawać nawet godzinę wcześniej, żeby móc zadbać o ćwiczenia, o zdrową dietę, a później praca, jakieś zajęcia i wieczorem ustalić sobie na przykład o 18:00 termin kolacji, a i do godziny 19:30 korzystanie z social mediów, a później już czas na relaks. I to jest bardzo ważne. I ustalenie takich priorytetów powoduje, że nie wejdziemy w tą pułapkę koncentracji. I bardzo często pytacie mnie podczas spotkań, jak wprowadzić koncentrację na działaniu do codziennego życia. Otóż przede wszystkim to proces, który wymaga takiego świadomego wysiłku, ale jest możliwy do osiągnięcia. Przede wszystkim budowanie rutyny. Skuteczna koncentracja na działaniu wymaga regularności. Codzienna rutyna sprzyja koncentracji, więc należy ustalić godziny pracy, to co mówiłam wcześniej, czas na odpoczynek i dbać o równowagę między życiem zawodowym a prywatnym, żeby nam się to życie prywatne nie wymsknęło. Także eksperymentowanie z metodami. Każdy ma inne podejście do pracy. Eksperymentuj zatem z różnymi technikami, o których mówiliśmy: Pomodoro, medytacja, zarządzanie czasem. I sprawdź, co działa najlepiej w Twoim przypadku. I ważna rzecz to monitorowanie postępów. Obserwuj swoje postępy. Zapisuj, jak długo udało Ci się skoncentrować na danym zadaniu. Analizuj, co sprawia Ci trudność i wprowadzaj poprawki. Koncentracja na działaniu to umiejętność, która może zmienić naszą produktywność, jakość pracy, ogólne podejście do życia. Wymaga jednak świadomego wysiłku. Ale jej korzyści są ogromne, od lepszych wyników zawodowych po większą satysfakcję z życia. Pamiętaj, że kluczem jest regularna praktyka i eksperymentowanie z różnymi technikami. Dzięki koncentracji na działaniu możesz osiągnąć wszystko, co zamierzasz. Mam nadzieję, że ten podcast będzie dla Was pomocny i czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.